Siema. KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie bardzo cichym odcinkiem, ale odcinek jest. Jak tam u was święta? Wczorajsza Wigilia w sensie. Jak prezenty? Mam nadzieję, że git. U mnie było, no jako tako. Na Wigilii. A ogólnie to jestem przeziębiony jakiś taki. I tak średnio było. Ale tak to czuję się spoko. E, Jak wasze prezenty? Jeśli chcecie i, i możecie, napiszcie w komentarzu pod spodem, co dostaliście ciekawego. Chętnie przeczytam, od was usłyszę, co dostaliście. Na pewno to były bardzo ciekawe prezenty. Ewentualnie jakie wydaliście komuś prezenty, bo lepiej chyba jest dawać prezenty niż je dostawać. Przynajmniej ja tak uważam. E, więc jak to u was było, jak to u was jest? E, miło spędziliście czas? Mam nadzieję, że tak. Jeśli tak, to łapka w górę. A pierwszy i drugi dzień świąt jak spędzacie? W domu, na spokojnie, czy też gdzieś z rodziną, do rodziny albo rodzina do was? Czy raczej na spokojnie w domu? Chociaż jak się domyślam, to gdzieś na wyjazdach albo ogólnie rodzinnie spędzacie. Zresztą na pewno tak jest lepiej spędzać święta niż samemu, nie? Niż samemu w domu. E, w pewnym momencie teraz mógł być hałas, bo zahaczyłem zegarkiem o mikrofon, także przepraszam. Wam życzę jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt, chociaż moje nie są zdrowe do końca. E, miłego spędzenia czasu z rodziną, chociaż te święta są jak co roku bez śniegu, niestety. Więc, ale to było do przewidzenia, więc no. No, święta bez śniegu to nie święta jednak, nie? Zobaczymy, jak będzie w Sylwestra. Także ja kończę.
Zapraszam do kolejnych odcinków poprzednich, komentowania, lajkowania, udostępniania kanału i do następnych odcinków. Adios. A no i po świętach wrócę bardziej normalnie. Już z odcinkami. Mam nadzieję. Także jeszcze raz. Adios.